Tak wygląda nowy wzór dowodu osobistego. W krótkim opisie wymiar pozostanie bez zmian. W porównaniu ze starym na nowym nie pojawią się wszystkie dane osobowe i dotychczas zawarte informacje.
Podstawowe zmiany to brak adresu, brak podpisu w tym nowym dokumencie i danych dotyczących rysopisu, czyli wzrost i kolor oczu.
Dodajmy, że znaczącej zmianie ulegnie rodzaj fotografii. Od stycznia będą one identyczne jak te, które robi się do paszportów. Wniosek o wyrobienie dokumentu będzie można wysłać drogą elektroniczną.
Złożenie wniosku elektronicznie to nie jest zwykłą pocztą przesłanie wniosku, ale na konto specjalne Urzędu PUAP-u, plus ten wniosek musi być podpisany przy użyciu podpisu elektronicznego lub profila zaufanego.
Urząd Miasta nie zaprzestał wydawania dowodów osobistych, bo z dniem 1 stycznia stare ważności nie stracą, a posiadanie nowego nie będzie obowiązkowe. Dodatkowo nowy dowód będzie można wyrobić sobie w dowolnej gminie na terenie całego kraju.
To ułatwi osobom występowanie o dokumenty, dlatego że rozmija się dość często zameldowanie ze stanem faktycznym i będzie można ten dokument uzyskać w miejscu, w którym się faktycznie przebywa.
Dokument dla osób dorosłych będzie ważny przez 10 lat, a w przypadku dzieci poniżej 5 roku życia termin ważności wyniesie 5 lat.